Tu były ziemniaczki. Posiałem w niedzielę, dzisiaj mamy środę. Posiałem w niedzielę łubin niebieski. To by było tu. Posiałem faselię, to będzie chyba to. Gorczycę, chyba że to jest gorczyca. A, mniejsza o to. Gorczyca, facelia, łubin niebieski. No i wschody już są. Trzeciego dnia już widać, że coś się dzieje. Łubin niebieski generalnie nie czeka na nic, tylko rośnie. Ach, to będzie gorczyca, bo gorczyca była siana w rządkach, a facelia była siana przez rzucanie, więc to będzie gorczyca, bo jest rządek. Jeszcze ja nie wiem dokładnie, jak wygląda gorczyca zaraz po wschodzie, chociaż... Ach! Zobaczy się później. Tak się bawię w ogródek. Dziki mi te ziemniaki troszkę za wcześnie pozbawiły możliwości wzrostu, więc ziemniaczki się udały średnio, ale to pierwsze moje ziemniaki. A na dziki byłem troszkę nastawiony negatywnie, dopóki nie okazało się, że podchodzą tak blisko domu, że z okna je zobaczyłem. I takie słodziutkie, małe popierdalacze. No, ciężko się złościć na takie zwierzątko małe. Może mi się uda kiedyś je sfilmować. One tutaj dość chętnie podchodzą bardzo blisko domu. No właśnie tak, że można zobaczyć je z okna. Na razie tyle. Hej.